Dziś porozmawiamy o stopie referencyjnej. Wyjaśnimy, czym ona właściwie jest, do czego służy, jak wpływa na kredyty, hipoteki, całą gospodarkę i dlaczego banki centralne tak często ją zmieniają. Zostań z nami do końca, żeby zrozumieć, jak nie stracić pieniędzy na lokatach, kredytach i inwestycjach, tylko przez jedną liczbę, którą ustala bank centralny. Wesprzyj kanał lajkiem i subskrypcją. Stopa referencyjna to serce systemu finansowego. Ale co to dokładnie znaczy? Wyobraź sobie, że banki to osoby, które wiecznie potrzebują pieniędzy. Idą więc po pomoc do bogatszego przyjaciela, banku centralnego, a ten przyjaciel nie pożycza za darmo, chce coś w zamian, czyli odsetki. I właśnie te odsetki to stopa referencyjna. Banki komercyjne pożyczają od banku centralnego pieniądze, zazwyczaj pod zastaw aktywów, i płacą za to określoną stawkę procentową. To nie jest liczba, która istnieje w próżni. Ma wpływ niemal na wszystko, z czym mamy styczność na co dzień. Kredyty, hipoteki, obligacje, oprocentowanie lokat – wszystko to zależy od tego, ile kosztuje pożyczenie pieniędzy od banku centralnego. Im wyższa stopa, tym droższe kredyty i tym trudniej żyje się osobom, które finansują się na kredyt. Dołącz do naszego kanału na Telegramie, gdzie publikujemy zapowiedzi nowych filmów i artykułów. Link znajdziesz w opisie lub w pierwszym komentarzu. Ciekawostka. Banki wcale nie trzymają worków z pieniędzmi. Wręcz przeciwnie, starają się mieć jak najmniej wolnych środków. Pieniądze, którymi dysponują, puszczają w obieg, udzielają kredytów, inwestują, obsługują klientów. A żeby utrzymać odpowiedni poziom płynności, zwracają się po środki do banku centralnego. Jeśli stopa jest wysoka, dwa razy się zastanowią, zanim pożyczą więcej. A to oznacza, że i tobie trudniej będzie uzyskać kredyt, zwłaszcza jeśli masz nieregularne dochody albo słabą historię kredytową. I tu jest właśnie sedno. Wysoka stopa hamuje rozdawanie pieniędzy, a tym samym wzrost cen. To podstawowe narzędzie walki z inflacją. Gdy wszystko drożeje zbyt szybko, bank centralny wciska hamulec i podnosi stopy. Pieniądze stają się mniej dostępne, popyt spada, inflacja zwalnia. Ale to miecz obosieczny. Obniżenie stopy działa odwrotnie, to próba pobudzenia gospodarki. Jeśli firmom łatwiej jest dostać kredyt, mogą otwierać nowe zakłady, zatrudniać ludzi, rozwijać się. To zmniejsza bezrobocie i zwiększa aktywność gospodarczą.
Ale pojawia się ryzyko. Inflacja może znów przyspieszyć. Pieniądz tanieje, popyt rośnie, a wraz z nim ceny. Dla zwykłego człowieka stopy procentowe są proste. Chcesz wziąć kredyt, lepiej, żeby były niskie, wtedy oddasz mniej. Chcesz założyć lokatę, odwrotnie, wyższe oprocentowanie oznacza większy zysk. To podstawowa zasada ekonomii. Wierzyciel lubi wysokie stopy, dłużnik niskie. Wyobraź sobie, że chcesz kupić mieszkanie. Im wyższa stopa procentowa, tym wyższe raty miesięczne. Może się okazać, że musisz wybrać mniejsze lokum albo całkiem zrezygnować z zakupu. Wysokie stopy oznaczają mniejszy popyt na hipoteki. A to może prowadzić do spadku cen nieruchomości. Ludzie czują się ubożsi, nie tylko w portfelu, ale i psychicznie. Ich mieszkanie jest teraz mniej warte. To obniża zaufanie konsumentów i spowalnia gospodarkę. Na naszej stronie pojawił się nowy artykuł. Znajdziesz tam darmowe treści o akcjach, obligacjach i E T F-ach dla początkujących i bardziej zaawansowanych inwestorów. Sprawdź i dodaj stronę do zakładek. Ale dlaczego banki centralne podejmują takie decyzje? Znowu chodzi o inflację. Kontrola wzrostu cen to jedno z ich najważniejszych zadań. Gdy inflacja wymyka się spod kontroli, podwyżka stóp to jedno z niewielu narzędzi, które naprawdę działa. Pieniądz drożeje, ludzie i firmy mniej wydają, inflacja zwalnia. Ale jeśli przesadzą, mogą wywołać recesję, gospodarka zacznie się chwiać, inwestycje staną, pojawią się zwolnienia, a dochody spadną. Dlaczego zarządzanie stopami procentowymi stało się trudniejsze niż kiedyś? Bo świat się zmienił. Kiedyś stopa referencyjna była niemal jedynym narzędziem. Dziś mamy mnóstwo czynników. Globalne rynki, algorytmy wysokiej częstotliwości, kryptowaluty, geopolityka. Sama podwyżka stóp już niczego nie gwarantuje, a efekty mogą pojawić się dopiero po sześciu, dwunastu, a nawet dwudziestu czterech miesiącach. To jak hamulec z opóźnieniem. Naciskasz dziś, a reakcja następuje później. Mimo to banki centralne nadal korzystają z tego narzędzia, tylko ostrożniej. Analizują prognozy, oczekiwania inflacyjne, rynek pracy, zachowania konsumentów i dziesiątki innych wskaźników. Wiedzą, że jeden nieostrożny ruch może załamać rynki, a jeśli zareagują zbyt słabo, inflacja zje siłę nabywczą ludzi. Stopa referencyjna to jak temperatura ciała gospodarki. Zbyt wysoka – inflacja. Zbyt niska – gospodarka wpada w letarg. Utrzymanie jej na właściwym poziomie to sztuka.
Nic dziwnego, że za teorie dotyczące polityki stóp procentowych przyznawano Nagrody Nobla. Banki centralne pracują z oczekiwaniami. Chcą, żeby rynek rozumiał, że stopa to nie tylko liczba, ale konkretny sygnał. Gdy inflacja przekracza cel, stopa idzie w górę. Gdy gospodarka słabnie, w dół. Ta przewidywalność pomaga uniknąć paniki i trzyma gospodarkę w równowadze. Wiele osób pyta, dlaczego banki centralne tak bardzo boją się inflacji? Czy nie lepiej, gdy ceny rosną i firmy więcej zarabiają? Na pierwszy rzut oka to ma sens. Ale inflacja to jak gorąco w pokoju. Trochę ciepła jest przyjemne, ale gdy jest za dużo, robi się duszno. Wysoka inflacja zjada oszczędności, obniża siłę nabywczą, uniemożliwia planowanie. Wyobraź sobie, że odkładasz na samochód albo mieszkanie, a ceny co miesiąc rosną szybciej niż twoje dochody. Po roku twoje oszczędności są warte znacznie mniej. Dlatego inflacja to jeden z najgroźniejszych wrogów stabilności gospodarczej. Bank centralny to jak kierowca wielkiej ciężarówki jadącej po śliskiej drodze. Musi nie tylko jechać, ale robić to z wyczuciem. Ma hamulec, czyli podwyżkę stóp, i gaz, czyli ich obniżenie. Ale hamulec działa z opóźnieniem. Jeśli naciśnie zbyt mocno, wpadnie w poślizg. Jeśli zareaguje za późno, może uderzyć w przeszkodę. Dlatego każda zmiana stóp to balansowanie na granicy z uwzględnieniem dziesiątek czynników: konsumpcji, bezrobocia, wydajności pracy, koniunktury międzynarodowej i nastrojów na giełdzie. Zostaw lajka i zasubskrybuj kanał. Wesprzyj naszą twórczość na platformie członkowskiej. Link znajdziesz w opisie albo przypiętym komentarzu.